Witam. Zimowo, ale u mnie ciepełka nie zabraknie. I to moje obrazy, moje dziesięć obrazów, trzydzieści na trzydzieści. Właśnie ustawiłem tak na sztaludze. Już wszystko zawerniksowane, wyschnięte. I zaczynamy od, od ostatniego, tak jak były malowane. Od do... Obrazy cały czas są dostępne. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zapraszam serdecznie. Serduszko zostało. Kto śledził mój profil, to zapewne zna tę pracę. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie i w grupie Moje Abstrakcje. Trzymajcie się zdrowo. Najlepszego. Dziękuję.